Między wrotkami a Prince Polo. Obrachunki powyborcze. Jak wszyscy zastanawiam się, co teraz będzie. Jakie pojawią się brudne zagrania, tanie chwyty, co jeszcze wygrzebią służby, a co doradzą zagraniczni mocodawcy. I czy może ziścić się u nas model rumuński, gdzie w drugiej turze wybory wygrali zombie. Mówi się, że ponad 1,5 miliona martwych dusz na podobieństwo księcia Drakuli wyszło z grobów, by spełnić patriotyczny obowiązek. Jeszcze inni wspominają żywych obywateli postsowieckiej Mołdawii, którzy zagłosowali zgodnie z przynależnością etniczną. U nas na szczęście większość diaspory żyje w USA i ma poglądy tak prawicowe, że lepiej nie trzeba. Przeto nie będę się kusić przepowiadaniem przyszłości, co będzie, a zajmę tym, co powinno się zdarzyć, gdybyśmy żyli w kraju i świecie kierującym się logiką i konsekwencją. Po pierwsze, partia rządząca powinna się rozliczyć i zmienić swojego przywódcę, bo ten nadaje się wyłącznie na kamerdynera lub konduktora pociągów dalekobieżnych. Należałoby zastąpić go kimś bardziej strawnym dla rodaków, na przykład Radkiem Sikorskim albo jeszcze lepiej jego żoną. W decyzji powinni pomóc dotychczasowi koalicjanci, którzy jak widać są aktualnie pożerani na surowo. Przy czym Szymonek załatwia jeszcze dodatkowe przyprawy, aby wydać się smaczniejszy. Tymczasem mija właśnie ostateczny termin wybicia się na niepodległość, odwrócenia sojuszy. Ale to marzenie ściętej głowy. Trzecia droga pogodziła się już z tym, że będzie co najwyżej ścieżką rowerową przy autostradzie imienia Donaldinha. No a PSL trwać będzie, póki w jego gestii pozostanie choćby kilka lukratywnych posad. Ale nie krytykujmy wyłącznie koalicji, która weszła w powyborcze buty PiS-u w październiku 2023 roku, twierdzącego z pełnym przekonaniem, że wygraliśmy, choć przegraliśmy. Dziś znajomość matematyki na poziomie klasy drugiej wystarcza, że sumujemy elektoraty i zobaczymy, że w drugiej turze powinien być łomot w stosunku 45 do 55%.
Procent. A jeśli Zandberg zachowa neutralność, jeszcze większy. Tyle, że elektoratu tak zwyczajnie zsumować się nie da. No a w dodatku liderzy na to nie pozwolą. Bo przecież gdyby polska polityka była racjonalna, już dziś mielibyśmy wspólną konferencję prasową Nawrockiego z Mentzenem i rozmowę o Polsce, którą da się zbudować, ale tylko współdziałając przy wsparciu ruchu wszystkich gaśnicowych. Zawsze zastanawiam się, czy kandydat Braun z Marią Dziewicą na ustach nie interpretuje zbyt wąsko zalecenia Ojca Świętego ducha nie gaście i ogranicza go jedynie do zdmuchiwania menor. Co ciekawe, wspólna konferencja się odbyła pod pomnikiem Witosa, tyle że Trzaskowera z Trzygławem, Kosiniak, Hołownia, Kamysz. Wszyscy zamiast targować się, odnowili bezwarunkowe śluby koalicyjne. I to w momencie, gdy Rafał Lala twardo stawia na lewicowe antywartości. No, w tej sytuacji można jedynie westchnąć, jakie piękne samobójstwo. Modląc się o instynkt samozachowawczy po prawej stronie, zastanawiam się nad zjawiskiem, które historycy mogą w przyszłości nazwać przekleństwem Konfederacji. W pierwszej kolejności tej pierwszej historycznej Konfederacji Polski Niepodległej, Leszka Moczulskiego u początku lat 90. Wówczas partii największych nadziei, która mogła mieć wielki wpływ na tworzenie trzeciej RP, a jak się okazało, nie miała żadnego. Położyło ją superego Leszka Moczulskiego, intelektualnie bezsprzecznie człowieka wybitnego, ale fatalnego taktyka, no i mówcy bez charyzmy. Szefował jednej z głównych partii w ówczesnym Sejmie, ale uparł się wyłącznie grać o całą pulę. Zamiast negocjować, targować się, rozpychać, wchodzić w koalicję, wychodzić z koalicji, postanowił poczekać na moment dziejowy. Moment przyszedł, jak to zwykle bywa, w najgorszym momencie. I ten nasz neopiłsudski doczekał się miejsca na liście Macierewicza, no i odejścia w niesławie, goryczy zapomnienia. Smutne, Jeśli Mentzen pójdzie podobną drogą i wykaże się polityczną głupotą połączoną z historyczną ignorancją, może być podobnie. Marząc o samodzielnym zwycięstwie w wyborach za 2 lata, trzeba jeszcze mieć pewność, że będą wtedy jeszcze demokratyczne wybory w naszym kraju. Koalicja 13 grudnia nie maskuje przecież swoich planów. Jeśli Trzaskowski domknie system, w ciągu miesiąca zostanie zdelegalizowany PiS, a zaraz potem Konfederacja. Zamknięcie wówczas do więzienia Grzegorza Brauna i wygaszenie ruchu gaśnicowych będzie już jedynie wisienką na torcie. Pozytywny scenariusz jest jak na dłoni. Zwycięstwo wspólne za 2 tygodnie, dekompozycja obozu władzy, przyspieszone wybory, udział w rządach z większością, jak to teraz policzymy, konstytucyjną. Jeśli nie ma pomysłu na kompromisowego premiera, to ja go widzę, jest w zasięgu ręki. Andrzej Duda, bezrobotny od sierpnia i bezpartyjny. Człowiek zdolny godzić rodaków i zakopywać podziały między nimi. A liczenie na utrzymanie koniunktury przez 2 lata? Oj, ryzykowne, bardzo ryzykowne. Poza tym polski elektorat jest nieprzewidywalny. Dziś nosi na rękach, jutro poszuka sobie innego idola. Znaczna część naszych rodaków przecież zapadła na chroniczną lemingozę lub raczej kompleks Hioba. Wierzy, bo wierzy. Jeśli przeważająca liczba mieszkańców terenów powodziowych w Kotlinie Kłodzkiej głosuje na tych, którzy ich oszukali, jeśli Bogatynia nadal kocha swoich likwidatorów, jeśli Poznań, no już nie mówmy o Poznaniu, bo jest to nie do poznania, tylko usiąść i zapłakać. A przecież choćby przykład z Wielkiej Brytanii do tej pory ostoi Platformy dowodzi, że tak być nie musi. I Londyn nie zostanie na wiek wieków Lemmingtownem. Tam przecież też wygrała prawica. Tyle, że Nawrocki był czwarty. Po Mentzenie i Braunie. Czy to nie daje do myślenia? Niestety, wielu ciągle boi się myśleć. No ale wszyscy dorastamy, czasami dorastamy do zadań, czasami dorastamy do emerytury. Wszystkim tym i tamtym życzenia na Dzień Dziecka.
Duch nie upadł w narodzie, chociaż Moskal na wschodzie pobratymców wycina do spodu. Tak pragnąłbym się zbudzić i nareszcie ponudzić w Europie swobodnych narodów. Duch w narodzie nie upadł, choć kłopotów wciąż kupa, konsystencji i smaku nie wspomnę. Pogonimy robactwo, przytulimy polactwo, bo są szanse przed nami ogromne. Trzeba więcej nadziei, a się wszystko poklei i daremny jest wrzask Eurogangu. Gdy nadejdzie Dzień Dziecka, przegra opcja niemiecka. Z nami pan Trump, pan papież i Pan Bóg. A teraz, kochani, kochani, Hejt Park. Tylu fantastycznych wypowiedzi nie miałem dawno, więc wybaczcie, że przytoczę tylko skromną ich część. Haj hop! Jest taka scena w filmie o Dywizjonie 303. Taki współczesny film, w którym angielski król wita się z pilotami i pyta o narodowość. Każdy z pilotów dywizjonu, nawet innej narodowości, mówi, że jest Polakiem. Sam film średni, ale ta scena wzrusza. Tetlon. Czym jest polskość? Polskość nie jest ruskością, to na pewno. Po wielu przygodach dotarliśmy do portu o nazwie Europejskość, a uciekliśmy z portu Ruskość. To było pierwsze zadanie. Teraz musimy się zacumować tak, drugie zadanie, aby wszyscy zrozumieli, że polskość to nie niemieckość, ani nie francuskość, a w tym przeszkadza nam udawana, nieprawdziwa kaszubskość. Jana 23. Polska była, jest i będzie bastionem normalności. Kiedy w Europie płonęły stosy z czarownicami, a Arianie musieli uciekać ze swoich krajów, że o Żydach nie wspomnę, to Polska czekała na nich z otwartymi ramionami. Bo to była normalność, zaszczepiona w nas od pradziejów. Ania Kasia. Trzeba wierzyć, że coś w nas pozostało po naszych przedwojennych rodzicach. Ekspaci. Ekspaci, piękny termin. Akurat to ostatnie ofiary po okrągłostołowych knowaniach. Mielibyśmy szansę, gdybyśmy głośniej trzymali się razem. Zalała nas fala infantylizmu obywatelskiego, bo zabrakło nam Mickiewiczów, Norwidów, skazanych na poniewierkę przez hołotę dopuszczoną do władzy. Hołoty to coraz bardziej prymitywną i głupią niż na przykład w czasach, kiedy nasi rodzice po wojnie, wracając z obozów czy z lasu, Gorzko przełykali rzeczywistość. Grzegorz cytuje Churchilla. Polacy to dzielni i mężni ludzie. Niestety mają głupich przywódców. Gdzie dwóch Polaków, tam zaczyna się spór. Pracując w Niemczech, a tylko w piątki, soboty i niedzielę przebywając w Polsce, potwierdzam, że ten cytat pasuje jak ulał. Za granicą, gdy na budowach spotykam rodaków, są dla mnie zawsze życzliwi, pomocni, trzymają się razem, za co podziwiają nas zarówno Niemcy, jak i ogrom pracujących obcokrajowców. Ale wystarczy wrócić do domu i powraca przytoczona przez Churchilla polskość. Widzę to wszędzie, nawet podczas ze znajomymi przy rodzinnym stole każdy ma swoje racje, jedyne słuszne zdanie, a cała reszta to albo pisiory, albo pełowcy, albo lewacy, albo ruskie onuce konfy. No albo oderwani od rzeczywistości brauniści. Jednak na pytanie niemieckiego kolegi z pracy, gdy już dostałem wreszcie własne mieszkanie w Berlinie, czy ściągnę tu swoją rodzinę i zamieszkam na stałe w Niemczech, odpowiadam krótko: niemals. Bożena, jestem Polką i jestem dumna z tego, bo tak wielu wspaniałych ludzi wydała ta ziemia, bo tutaj ciągle oddaje się cześć Panu Bogu. Tutaj śpiewa się przy kapliczkach litanię loretańską. Polska to wspaniały, normalny kraj. Mi oj optymistycznie. Kocham moją ojczyznę, jej bolesną historię, zapierającą dech w piersi przyrodę. Brak naturalnych kataklizmów, bo nienaturalnych nigdy nie brakowało. Cudowną kuchnię, dzisiaj w menu łazanki z kiszoną kapustą i mięsem. I wiarę niezłomną, której nie da się wyciąć ani sierpem, ani młotem, karabinem, ani pałą gumową czy elektryczną. Dołączam więc do chóru optymistów. Będzie dobrze. Zwłaszcza w dniu inauguracyjnej mszy papieża Leona XIV i rocznicy urodzin świętej pamięci naszego papieża, rodaka. Danuta historiozoficznie. Nic złego się nie wydarzy w świecie. Kilkadziesiąt bogatych rodzin, co rządzi tym globem, nie pozwoli go zniszczyć, bo zbyt bardzo kochają materialne dostatki. Będą trzymać wszystko w ryzach. Gadanie o jakichś poważnych wojnach między mocarstwami jest kompletnie pozbawione sensu. Bardzo to piękne, ale już parę razy takie myślenie w historii zawiodło. Lena. Jestem szczerze poruszona, tym bardziej, że nieomal w każdym zdaniu słyszę o sobie. A ja jestem niepoprawną optymistką, dumną Polką, otwartą na ludzi, ciekawą ich historii i doświadczeń.
Po latach spędzonych na wymuszonej emigracji dochodzę do wniosku, że nie ma lepszego miejsca do życia niż Polska. Moim zdaniem polskość to wolność, duma, ale i szacunek, i tolerancja, to rodzina, szacunek dla starszych, a także pamięć o zmarłych przodkach. To bogactwo tysiącletniej historii i tradycji, z której tylko brać garściami. To wiara w Boga. A jako rdzenna Wielkopolanka dodam jeszcze zdrowy rozsądek i patriotyzm gospodarczy. Polskość to coś więcej niż polski paszport i miejsce urodzenia. To gen, z którego jestem najbardziej dumna i dziękuję moim przodkom, mając nadzieję, że skutecznie przekazałam go moim dzieciom. Anna deklaruje: jestem dumna, że jestem Polką. Kocham nawet nasze wady narodowe, z wyjątkiem jednej, kłótliwości. Tego nie lubię. A poza tym jestem stuprocentową Polką. Jak jestem głodna, to jestem zła, rozdrażniona, a jak syta, to leniwa i śpiąca. Kocham też to w moich rodakach, że potrafimy się zjednoczyć, gdy mamy wspólnego wroga. Ale również to, że pierwsi biegniemy na pomoc. Jedynym mankamentem jest w moim przypadku alergia na głupców. Pani Anno, akurat to jest powód do dumy. Na koniec Elżbieta krótko i pięknie. Zawsze mówię dzieciom, polskość to szlachetność.